Do roku 2007 ciężko było wyobrazić sobie tytuł, który łączyłby w sobie dobrą grafikę, fabułę oraz miałby logiczny charakter rozgrywki. Wszystkie te cechy zostały zawarte w będącym elementem zestawu The Orange Box, portalu. Jak radzi sobie omawiana dzisiaj gra na Xboxie 360 w 2025 roku? Rzeczą, która robiła spore wrażenie w dniu wydania gry, a która to jest charakterystycznym elementem tego tytułu, są właśnie portale. Do Portal Guna dostajemy dostęp już w początkowych etapach gry, a z każdym nowym poziomem dostajemy do rozwiązania zagadki, w których możemy poznać jego możliwości. Portale możemy kłaść na każdej białej i płaskiej nawierzchni, co sprawia, że miejsc na postawienie ich jest naprawdę dużo. Ta dowolność w ich stawianiu sprawiła, że nad niektórymi poziomami musiałem posiedzieć trochę dłużej, ponieważ pośród białych ścian nie były one tak proste i oczywiste. Tutaj pojawia się największy atut omawianego dzisiaj tytułu, a więc złożoność poziomów w grze. No bo przez stawiane przez nas portale nie tylko my się przemieszczamy, ale również każdy przedmiot, jaki tylko przez nie przerzucimy. Twórcy starannie zaprojektowali każdy poziom w grze, dodając coraz trudniejsze łamigłówki. Ten fragment może zawierać spoilery. Fabuła w portalu jest naprawdę dobrze napisana. Co prawda pierwsze poziomy wydają się być banalne, a rozwiązywanie ich jest tak łatwe, że aż męczy. Jest jednak w tej grze taki moment u każdego gracza, w którym po prostu się zatrzymuje, ponieważ napotyka na trudności na danym etapie gry. Poziomów jest 17 i są one od siebie naprawdę różne. Tu nie chodzi nawet o to, że ich stylistyka uniemożliwiała wprowadzenie jakichś konkretniejszych zmian. Twórcy tej gry wykazali się tutaj dużą kreatywnością. Bardzo podoba mi się fakt, że niektóre z nich mogą być pokonane na różne sposoby, a zabawy, jaką mamy w trakcie pokonywania ich, nie uświadczymy w większości innych gier. Zauważyłem po sobie, że po przejściu tych 19 poziomów, kiedy w kolejnym etapie gry uciekamy przed losem, jaki zgotować nam chce GLaDOS, to te umiejętności, jakie nabyliśmy, bardzo nam się przydają. Ogólnie końcowy etap gry należy do tych przyjemniejszych, ponieważ wychodzimy w nim z takich ram powtarzalności, to znaczy winda, poziom, winda, poziom, wiecie, o co mi chodzi. Mamy też w nim okazję zobaczyć od drugiej strony placówkę Aperture Science, co jest bardzo fajnym urozmaiceniem pośród białych ścian poprzednich lokacji. Walka z bossem, jakim jest GLaDOS, jest bardzo ciekawa. Całe szczęście nie postanowiono tutaj zrezygnować z portali i zastosowano tutaj niecodzienny mechanizm walki, to znaczy wykorzystanie portali przeciwko broni, jaką używa nasza przeciwniczka. Każdy wypadający z niej element musimy zdobyć na różny sposób, co sprawia, że cała potyczka nie jest taka liniowa, jest ona po prostu urozmaicona. Całą grę udało mi się przejść w trochę mniej niż 2 godziny, co jest idealnym czasem, ponieważ nie zmęczyłem się za mocno, a jednocześnie jestem usatysfakcjonowany. Biorąc pod uwagę, że to jest gra logiczna, to Valve stanęło na wysokości zadania w kwestii fabuły w niej zawartej.
Myślę, że społeczność wokół tej gry nie byłaby tak liczna, gdyby nie umieszczono w niej easter eggów. Do tajemniczych miejsc, jakie znajdują się zazwyczaj za ścianami naszego poziomu, możemy dostać się na różne sposoby, chociaż najłatwiej jest w tym celu użyć portalguna. Te miejsca wzbudzały we mnie niepewność co do tej placówki, w jakiej się znajdujemy. Czułem, że ktoś już tu był i chce nas przed czymś przestrzec. Dziwne napisy na ścianach, zdjęcia poprzyklejane na nich oraz znaki czasu. To wszystko dodawało mroczności do klimatu portala. Sterowanie w tej grze nie jest tak trudne, jak chociażby w przypadku omawianego tydzień temu Half-Life 2, co może was trochę zdziwić, ponieważ jest to gra na tym samym silniku, a nawet w tym samym pakiecie gier, czyli pomarańczowym pudełku. Myślę, że jest to spowodowane tym, że Portal to gra trochę mniej dynamiczna, a stawiająca bardziej na poruszanie się i przemyślane stawianie portali. Najbardziej satysfakcjonującym jest strzelanie portalami w locie. Czujemy wtedy prędkość, z jaką porusza się nasza postać oraz dodaje to dynamizmu naszej rozgrywce. Grafika w omawianym dzisiaj tytule jest na zadowalającym poziomie. Nie widzę trochę miejsca, w którym mogłaby ona pochwalić się swoimi możliwościami, ponieważ przez praktycznie całą grę jesteśmy w różnych pomieszczeniach, ale wyglądają one przyzwoicie i nie mam się do czego w tej kwestii przyczepić.
Today, I guess we both know what's going
Podsumowując, Portal to gra, która idealnie sprawdzi się na wyluzowanie się i wypoczęcie od wielkich, wielowątkowych gier fabularnych. Jej prostota, a jednocześnie złożoność sprawiają, że w ten tytuł gra się naprawdę przyjemnie. Nie musi on mieć najpiękniejszej grafiki lub nie wiadomo jak bardzo złożonych animacji. Wystarczy, że portal jest rozwinięty w kierunku, na którym opiera się cała ta gra, czyli oczywiście na portalach. Dziękuję za oglądanie tego materiału, zapraszam do zobaczenia kolejnych oraz zasubskrybowania tego kanału. Do zobaczenia i cześć!